W Czajni przy czaju kolejny odcinek i kolejne świetne spotkanie z aktywnym człowiekiem z aktywnego pogranicza. Patryk, który reprezentuje stowarzyszenie, Tomaszowskie Stowarzyszenie Sportowe KUDŁATY. I czym się zajmujecie tak na co dzień? Bo macie bardzo szeroki wachlarz sportowych aktywności.
Tak, zgadza się. Na co dzień staramy się organizować czas tym najmłodszym, żeby aktywnie spędzali czas swój, który po szkole mają, czy też w weekendy. Obecnie naszym głównym celem jest szkolenie młodzieży z zakresu piłki siatkowej, tak, siatkówki. Ponadto organizujemy również zajęcia dla osób dorosłych z terenu Tomaszowa, z terenu powiatu całego tomaszowskiego, organizując rozgrywki halowe w piłce nożnej i w piłce siatkowej, tak.
Mieszkasz tutaj w Tomaszowie od 10 lat. Przybyłeś i nagle okazało się, że coś trzeba by porobić. Tak sobie rozmawialiśmy trochę poza kadrem, że sam zacząłeś grać w piłkę?
Tak, ja amatorsko kiedyś tam grałem w piłkę sobie na swoim poziomie amatorskim w niższych rozgrywkach ligowych, ale poza tym w okresie zimowym, to mówię, to zaczęło się wszystko w 2012 roku, kiedy tutaj stwierdziłem, że jednak nie ma co robić w zimie, tak? Postanowiłem pogadać z ludźmi, zapytać się o halę, zorganizować sędziów, zorganizować na wzór rozgrywek, w których sam kiedyś uczestniczyłem w Kielcach, tak, jeszcze jak tam mieszkałem, Tomaszowską Halową Ligę Firm i dla mężczyzn to są rozgrywki piłki nożnej. No i dotychczas już udało nam się zorganizować 8 edycji, tak.
To naprawdę konkret, ale ty nie tylko pasjonujesz się piłką nożną, bo tych dyscyplin, w których wasze stowarzyszenie aktywnie działa, jest naprawdę kilka, bo zaczęło się od piłki, a jak poszło dalej?
2 lata później zorganizowaliśmy Tomaszowską Amatorską Ligę Siatkówki dla siatkarzy, tak powiem, bo też amatorsko gdzieś tam odbijam sobie, lubię tą dyscyplinę sportu również. No i też już od 5 chyba czy 6 lat organizujemy Ligę Siatkówki. Kolejnymi pomysłami, które tam wcieliliśmy w życie, tak, podczas naszej działalności, był pomysł zorganizowania nocnego turnieju piłki nożnej i tak samo nocnego turnieju piłki siatkowej.
Jak wygląda taki turniej?
No w ubiegłym roku, w grudniu, turniej organizowany jest ogólnie w okresie świątecznym, tak, wtedy, kiedy wszyscy, że tak powiem, większość ludzi przyjeżdża na święta, do rodziny, ze studiów ludzie zjeżdżają, młodzi, z zagranicy zjeżdżają w odwiedziny, tak, na świąteczny czas i wtedy jest dużo odbiorców, jest możliwość zaangażowania większej ilości osób.
Ostatnio bardzo fajny sukces odnieśliśmy, ponieważ na turniej nocny, który rozpoczynał się od godziny 18, a zakończył o 3, o 4 w nocy, zgłosiło się 15 zespołów, tak? Mieliśmy nawet w ostatnim dniu przed rozpoczęciem turnieju drużyna ze Śląska dzwoniła, czy mogą przyjechać, tak? Co nie przyjechali notabene, ale myślę, że w tym roku się pojawią na tym turnieju, ponieważ tam jakiś kontakt został z nimi zachowany i mówię, no 15 zespołów to jest coś fajnego, gdy w takim okresie w nocy przyjeżdżają na halę, integrują się w tym towarzystwie, tak, spotykają, uprawiają, aktywnie spędzają czas, tak, z nami, dzięki nam tak naprawdę, tak.
Czyli organizujecie turnieje, ale pomiędzy turniejami też wypełniacie czas, szczególnie młodym ludziom. Jak to wygląda?
Od października ubiegłego roku utworzyliśmy sekcję, chcieliśmy docelowo stworzyć drużynę siatkówki chłopców, tak? Rozpocząć treningi dla chłopaków. Do lutego, przed okresem pandemii, mieliśmy już zadeklarowanych 35 dzieci, także mówię, no to jest fajna, dla nas coś fajnego, co cieszy, tak jak widzimy, że te dzieciaki przychodzą, dwa razy w tygodniu się spotykają, trenują, zatrudniamy tam odpowiednich trenerów, którzy są wykwalifikowani, mają odpowiednie podejście do dzieci, są czynnymi WF-istami w szkołach tomaszowskich, tak, tutaj w podstawówce czy w liceum. No i dzięki temu też mają te dzieciaki z nimi relacje i znają ich, tak, i przychodzą do nas na treningi bardzo chętnie, tak.
Dzieciaki, po pierwsze, w jakim wieku, po drugie, gdzie trenujecie i jak często?
Dotychczas treningi do marca odbywały się na ekonomiku, tak? Odbywały się one dwa razy w tygodniu, po półtorej godziny do 2 godzin, w zależności od wieku dzieciaków. Najstarsze roczniki to były 2007, 2008, później 2009, 11 chcemy utworzyć teraz docelowe grupy, no i te najmłodsze maluszki, które też już przychodziły, bawiły się po prostu na hali, tak? Oswajały się z obiektem, że tak powiem, tak? Dostawały piłkę i prowadzący zajęcia tam wymyślali im różne zabawy pod kątem koordynacji tych naszych maluszków, tak?
Widzę, to wszystko tak się rozkręcało coraz bardziej. Co było waszym, co tak pamiętasz, że było twoim największym sukcesem, co najbardziej was wszystkich uradowało w tych 8 latach twojej działalności? A jeszcze nie zapytałem, od kiedy w ogóle stowarzyszenie, bo początek to pewnie działania nieoficjalne. A kiedy stowarzyszenie?
W 2012 roku zaczęliśmy działać jeszcze nieoficjalnie i w 2015 zarejestrowaliśmy swoją działalność oficjalnie jako stowarzyszenie sportowe, tak.
No to teraz wrócę do tych poprzednich pytań o te największe radości i sukcesy w tych kilku latach.
Mam nadzieję, że sukcesy są największe przed nami jeszcze tak naprawdę. No, każda, że tak powiem, dyscyplina z tych, które tutaj promujemy i każdy mały turniej czy cokolwiek innego nas cieszy, tak? Im więcej jest odbiorców, tym bardziej jesteśmy zadowoleni z tego, że to, co robimy, ma sens i w dobrym kierunku działamy, tak? Staramy się, żeby aktywnie ci ludzie spędzali czas, zarówno ci starsi po pracy mogli pójść, pograć piłkę czy siatkówkę, czy ci najmłodsi teraz, tak, żeby mieli Na początku swojej drogi, że tak powiem, sportowej, tak żeby mieli możliwość, tak żeby mieli wybór w Tomaszowie, bo dla chłopców w Tomaszowie zespołowe gry ograniczały się dotychczas tylko do piłki nożnej, tak. Jest bardzo wiele klubów, nie było klubu piłki siatkowej, aczkolwiek przez dwa sezony też udało nam się stworzyć klub piłki siatkowej, siatkarski mężczyzn i występowaliśmy w rozgrywkach wojewódzkich trzeciej ligi, tak.
Naprawdę konkretnie. Wszystko się fajnie rozkręcało, bo zaczęliście i z młodzieżą pracę i już kilka razy wspomniałeś słowo magiczne teraz dla wielu organizacji, dla ludzi, którzy działają i w ogóle dla nas wszystkich, marzec. W okolicach 11 marca, gdy zaczął się lockdown, czyli zamknięcie wszelkich działań społecznych koronawirusowych, co się stało z waszym stowarzyszeniem i z waszymi działaniami?
No niestety musiały zostać wstrzymane na ten okres najcięższej tej pandemii, ponieważ mówię, obiekty sportowe przy szkołach, tak, szkoły zostały zamknięte, tym bardziej nie mogliśmy korzystać z hal sportowych, tak. A w tamtym okresie przeprowadzanie treningów gdzieś na powietrzu dla dzieciaków jeszcze było po prostu nie było możliwości takich, tak. Teraz w lipcu i sierpniu prowadziliśmy zajęcia na boiskach Ośrodka Sportu i Rekreacji Tomasowia. Tam są boiska do siatkówki plażowej i tam prowadziliśmy zajęcia, tak. No mówię, frekwencja jest mniejsza niż na hali, bo no mówię, ludzie być może też, nie dość, że urlopy, to jeszcze mimo wszystko całej tej pandemii jeszcze być może się obawiają, żeby dzieci przeprowadzać na treningi. Myślę, że od września już hale będą normalnie funkcjonowały i będziemy mogli wznowić nasze działania na halach, gdzie teraz docelowo od września chcemy stworzyć 5 grup, dwie dla chłopców w dwóch różnych rocznikach i dwie dla dziewcząt. I jedną najmłodszą mieszaną, które tam dzieciaczki będą pomalutku wdrażane w różne zabawy i gry z piłką, tak.
No właśnie chciałem zapytać kolejne pytanie, jakie plany macie, jak widzisz przyszłość w ogóle sportu, bo też to jest trudne do działania w takiej sytuacji epidemii, w jakiej jesteśmy, gdzie część sportów są sportami kontaktowymi i trudniej jest prowadzić i treningi, i przeprowadzać zawody, a przecież chce się.
Chce się i co najlepsze jest duża tego potrzeba, tak, ponieważ odbiorców też jest, dzieciaki również garną się do tego po tym pobycie, po tych długich wakacjach covidowych, że tak powiem, dzieciaki też potrzebują ruchu i myślę, że no, myślę, że to odgórnie już będzie ustalone, że mimo wszystko będzie wracało wszystko do normalności, tak. Jest to nieuniknione, tak, no, ludzie korzystają ze wszelkich dóbr, tak, do restauracji chodzą gdzie indziej, tak samo i obiekty sportowe, myślę, z czasem będą po prostu musiały być zwolnione z tego zakazu, jaki jest narzucony obecnie.
Teraz ważne pytanie, jak was znaleźć, jeśli ktoś z oglądających teraz chciałby przyjść pograć w siatkówkę albo zapisać swoje dzieciaki na sekcję do trenowania? Jak można was odnaleźć, jak można się z wami skontaktować?
Mamy stronę internetową TSS Tomaszow Info.
Oraz na Facebooku mamy tak swój profil Tomaszowskie Stowarzyszenie Sportowe Kudłaty, tak. Niedługo zostanie ogłoszony nabór, będą plakaty wywieszane, będzie promocja za pośrednictwem mediów, jak tutaj lokalnych, tak, czy gazety, czy portale społecznościowe. Właśnie w niedługim czasie, jak już będziemy wiedzieli, jak stoimy z halą, czy nas wpuszczą na halę, czy nie wpuszczą, bo to jesteśmy od tego, że tak powiem, uzależnieni, tak. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku i niebawem ruszy kolejny nabór uzupełniający do naszych tych grup młodzieżowych w konkretnych już rocznikach. I myślę, że wszystko potoczy się po naszej myśli, mówię. No, w internecie mamy stronę internetową swoją oraz na Facebooku można nas znaleźć.
Czyli tam szukamy kontaktu. A jak Stowarzyszenie Kudłaty radzi sobie finansowo? Bo to przecież trzeba ogarnąć salę, wynająć, opłacić trenerów, często sprzęt, może jakieś wyjazdy na turnieje albo organizacja turnieju. Mało kto sobie zdaje sprawę, ile to jest pracy, wysiłku, ale też środków finansowych. Jak sobie z tym radzicie?
Mamy bardzo duże wsparcie, jeśli chodzi o Urząd Miasta, tak, Tomaszowski. Tu bardzo dużo nas wspierają w tych naszych działaniach, ponieważ jest to działania są skierowane dla odbiorców tutaj miejscowych, tak. Dlatego bardzo, bardzo mamy fajne relacje i bardzo dobre wsparcie od Urzędu Miasta. Również wspiera nasze starostwo powiatowe, jeśli chodzi o obiekty, tak, pod kątem wynajmu hali czy czymkolwiek. Pan dyrektor z ekonomika jest bardzo pozytywnie nastawiony do nas, tak, jeśli chodzi o te nasze treningi czy cokolwiek. Zawsze potrafimy się z tymi ludźmi dogadać, tak. No ponadto oczywiście mamy swoich prywatnych sponsorów, którzy od wielu lat, niektórzy już od początku nas wspierają od 8 lat i co roku, z roku na rok nas wspierają swoimi tam dotacjami finansowymi na rzecz stowarzyszenia. Już drugi rok z rzędu pisaliśmy wniosek do Ministerstwa Sportu i Turystyki. Niestety byliśmy teraz już troszkę wyżej, ale jeszcze za mało, tak? Byliśmy w rezerwie, wniosek był poprawnie sporządzony i tak dalej. Swoimi siłami piszemy wniosek przy pomocy gdzieś tam ludzi znajomych, którzy tym się zajmują, żeby nie ponosić dodatkowych kosztów, tak, wynajmując kogoś, żeby napisał za nas wniosek, nie? Sami staramy się to wszystko robić we własnym zakresie i mówię, no, po raz kolejny znowu spróbujemy do Ministerstwa Sportu i Turystyki, żeby nas wsparli w naszych działaniach. Jeśli chodzi jeszcze, chciałbym dodać, jeśli chodzi o tą grupę młodzieży, tą siatkówkę, tak, to plany były dość fajne, bo zaczęliśmy od stycznia tak konkretnie, w styczniu w okresie ferii, nawet zapewniliśmy naszym dzieciakom przez 5 dni ferii, jeździliśmy do Jacni na stok narciarski. Nasi trenerzy, którzy są WF-istami i mają kwalifikacje do instruktora narciarstwa, również uczyli podstawowych zasad jazdy na nartach, tak. W planach mieliśmy raz w miesiącu jeździć na basen z dzieciakami. Do Horyńca udało nam się w styczniu i w lutym pojechać. No teraz będzie fajna sprawa, ponieważ mamy ten basen na miejscu, tak? Będziemy z dzieciakami również chodzili na baseny raz w miesiącu, żeby była to ogólnorozwojówka dla tych dzieciaków, tak? W tym wieku, no mówię, nie ukierunkuje się dziecka na jeden sport. Ciężko jest ukierunkować, żeby jedno się zafascynowało tylko siatkówką, tym bardziej, że siatkówka nie jest prostą dyscypliną sportu, tak?
No i oby jak najwięcej ludzi takich z pasją jak ty, bo widać, że potrafisz zarażać.
Czy potrzebujecie innej pomocy ludzi w działaniach stowarzyszenia? Bo to na pewno nie jest proste. Pewnie przydałby się ktoś do wniosków pisania, ktoś może do sponsoringu, szukania.
To sponsorzy każdemu się przydadzą, tak, bo to mówię, tego nigdy za wiele. Inwestujemy od podstaw, tak, nasza szkółka dla siatkarska powstała od podstaw, tak, sprzęt kupujemy od podstaw, współpracujemy między innymi z Czajnią, tak, dzięki Działaj Lokalnie, co roku piszemy wniosek i zawsze jakoś tam się udaje nam dostać, ten wniosek przechodzi formalnie, wszystko jest fajnie, udaje nam się uzyskać to wsparcie, tak. Nowy sprzęt, wszystko mówię, cały sprzęt zakupujemy od nowa, a też jesteśmy zdania, że nie kupujemy jakiegoś tańszego sprzętu, tylko chcemy kupić dobry ten sprzęt, żeby te dzieciaki miały zapewnione właściwe warunki do rozwoju, tak.
To teraz moje pytanie. Jakie są twoje marzenia, jak widzisz waszą przyszłość i czego potrzebujecie albo co chciałbyś osiągnąć wraz z ekipą w przyszłości?
No fajną sprawą gdyby się nam udało wyszkolić, tak, poprzez od tych maluszków, które teraz trenujemy z 10, 11 rocznika, drużynę chłopców, którzy by kolejno przechodzili przez każdy szczebel tej siatkarskiej kariery, czyli juniora, kadeta i później udało się stworzyć chociażby na poziomie trzecioligowym drużynę z wychowanków tutaj naszych, z tomaszowskich chłopców, czy tam z powiatu tomaszowskiego, tak, którzy by mogli reprezentować nasze miasto, nasz powiat w rozgrywkach wojewódzkich, tak. Ja mówię, no to jest takie fajne marzenie. Jednym fajnym sukcesem jest nasz, bo jeden rok też udało nam się stworzyć drużynę juniorów siatkarzy, chłopców tutaj udało nam się ze szkół zebrać. Występowali, może efekt nie był piorunujący, tak, bo nie mieli możliwości, bo nikt ich nie uczył grać siatkówki wcześniej, tak, ale rozegrali pełny sezon w rozgrywkach wojewódzkich. Jeden z naszych juniorów nawet w ostatnim sezonie, który graliśmy w trzeciej lidze, występował w seniorach i w tym roku się okazało, że dzięki tam działaniom naszych trenerów pojechał na testy do juniorów Resovii Rzeszów i się dostał do kadetów, przepraszam, chyba nie do juniorów jeszcze, bo wiekiem jeszcze nie przeskoczył. Także mamy nadzieję, że w tym roku już w sierpniu pojedzie z nimi na obozy, tam będzie chodził do szkoły sportowej. Także to jest też dla nas mały sukces. Także dzięki temu, że ten chłopiec u nas ten rok potrenował, czy półtora roku z nami był, zaszczepił się tą siatkówką, no i a w poprzednich latach udało się też jednemu z siatkarzy naszych tomaszowskich, mimo wszystko, że rodzynkiem był, też gra na poziomie pierwszej czy też drugiej ligi, teraz jeden chłopak z Tomaszowa, tak. Ten być może, mamy nadzieję, będzie kolejnym, który się wybije gdzieś tam w tym świecie.
Dzięki, Patryku. Świetna inicjatywa. Ludzie, którzy zarażają sportem, energią, swoją chęcią działania. Jeśli chcecie im pomóc, to tak jak mówił Patryk, znajdziecie ich na Facebooku, na stronie internetowej. Dziś opowiadaliśmy w Czajni przy Czaju o stowarzyszeniu
Tomaszowskie Stowarzyszenie Sportowe KUDŁATY.
Tak jest, pamiętajcie o nich, a my widzimy się już w kolejnym tygodniu, w kolejnej rozmowie w Czajni przy Czaju i przy Aktywnym Pograniczu. Pamiętajcie o polubieniu naszych stron, a jeśli chcecie wspierać Lokalne inicjatywy, to warto przekazać Stowarzyszeniu CZAJNIA 1% podatku albo darowizny. Oni tym dzielą się właśnie z takimi organizacjami jak Stowarzyszenie KUDŁATY czy wszelkie inne. Działają jako akcja parasolowa, rozdają później te granty, dzięki którym można na przykład kupić piłki dla dzieciaków. Także pamiętajcie o Czajni, Aktywne Pogranicze. Program prowadził Marcin Wodzirej-Piotrowski. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.